Już w niedzielę kolejny odcinek ósmej edycji Rolnik szuka żony, w którym uczestnicy wybiorą się na randki ze swoimi kandydatkami i kandydatami. Emocji nie zabraknie i już w zwiastunie widać, że zapowiada się ciekawy odcinek. Na uwagę zwraca fakt, że w zwiastunie nowego odcinka Justyna, kandydatka Kamila, pojawia się jedynie na początku, a potem w gospodarstwie już jej nie widać. Czyżby dwudziestosześciolatka faktycznie zdecydowała się opuścić gospodarstwo młodego rolnika? To nie wszystko. Kasia wyraźnie jest zazdrosna o Bogusię, a u Stanisława pojawiły się prawdziwe dylematy. Co jeszcze wydarzy się w niedzielę o dwudziestej pierwszej piętnaście? Zobaczcie, kropka, zaskakujące randki w ósmej edycji Rolnik szuka żony. W poprzednim odcinku Rolnik szuka żony uczestnicy zobaczyli, jak wygląda praca na gospodarstwie, a tym razem pora na szczere rozmowy i randki. Wygląda na to, że w programie powoli powstają już dwie pary. Chodzi o Bogusię i Krzysztofa oraz Kamila i Joannę, a jak wygląda sytuacja w przypadku pozostałych rolników? U Elżbiety kandydaci powoli przestają zabiegać o względy pięćdziesięciosześciolatki. Czyżby wystraszyła ich swoją charyzmą? Kropka. Z kolei u Stanisława coraz większe rozterki, a u Kamili duże zaskoczenie, bo podczas randki z Adamem kobieta nie wyglądała na szczęśliwą. Zresztą sami spójrzcie. Kropka. Wygląda na to, że u Kamila zabraknie Justyny. Uczestniczka pojawiła się w zwiastunie tylko raz i nie widać jej podczas wspólnych prac z rolnikiem, a już wcześniej pojawiła się scena, która wyglądała jak pożegnanie z pozostałymi dziewczynami. Z kolei między rolnikiem a Kasią powoli nawiązuje się relacja. Kropka. Wygląda na to, że randka Bogusi i Krzysztofa będzie naprawdę udana i zobaczymy ich podczas spaceru trzymających się za ręce. Tymczasem internauci żartują, że Kasia i Święta będą bardzo zazdrosne o ten widok. Adam wydaje się być oczarowany Kamilą w Rolnik szuka żony osiem, ale trudno mówić o wzajemności.